Cześć, dzisiaj wam pokażę, jak mapę nierówności height map wygenerować, jak modelujecie program Blender. Bo już dla mojego pociągu stworzyłem mapę nierówności, także daje to realistyczny wygląd pociągu. Bo dzisiaj mam siedzenie do oteksturowania. No dzisiaj wam pokażę, co do czego podłączę i jak stworzyć taką mapę. Będziemy potrzebowali GIMP albo Photoshop. To se schowam na razie, bo mi to niepotrzebne. Tak abym miał widok na siedzenie. Bo możecie podłączyć również do waszej tekstury P B R mapy nierówności w widoku shading. Ale chciałbym pokazać, co i jak od nowa robię, aby ułatwić dla was. New. Ok, rozdzielczość trzysta. To akurat chciałbym się posłużyć, jak będę malował paski. Ojejku, co tak krzywo. No i w opcji filtr idziemy do opcji trzy D. Wybieramy normal map. O, super to wygląda. Podoba mi się. Daję OK. To nam idealnie posłuży jako mapa nierówności. Zapisujemy jako Save As. Nazwę sobie siedzenie i do formatu P N G. Sorry, moi drodzy, jestem trochę przeziębiony. Dlaczego kaszlę? Jeszcze sprawdzę w Photoshopie, bo Photoshop mi tam coś marudzi odnośnie interfejsu. Wyłączę to. To trzeba zaznaczyć.
I teraz uwaga, pokażę wam, co do czego podłączam. Tu mamy materiał Principled B S D E, ale tak naprawdę to jest Deep Garnet. I tu na samym dole mamy normal. Dajemy sobie opcję Add Texture, Image Texture. Otwieramy y, naszą mapę. Trzeba zaznaczyć none color. Nie wiem, czy na moim ekranie to widać. None color musi być zaznaczone. Normal map, vector normal map, add vector normal map. Podłączamy to do tego. Tu wybieramy U V map i normal podłączamy do normal. No i mamy gotowe siedzenia. Teraz tylko wystarczy je odpowiednio oteksturować i siedzenia będą idealnie wyglądać. Kurde, brzydki zaciek jest. Niestety. Niestety trzeba to sprawdzić. Filter other offset. Właśnie to jest to, czego ja się obawiałem. Na szczęście można przekopiować. Shift D. Holender, jak ja to robiłem? Ctrl D. Kurde, nie pamiętam, jak to się robiło. Ctrl C, Ctrl V. Aha, bo się muszę przyzwyczaić, bo dawno w Photoshopie nie pracowałem. Ctrl T. I teraz się od... Ach, czemu mi tak robi? A czemu ja nie mogę tego odwrócić? Czemu ja nie mogę tego zeskalować? Choroba jasna. Myślałem, że mogę normalnie to zeskalować. Nie warp, tylko ja chciałem co innego.
Kurde mać. Jak ja to robiłam? To mi tak fajnie skalował. Nie pamiętam, moi drodzy, jak w Photoshopie skalowałem. Wiecie co? Ja sobie chyba odpalę GIMP-a. Ale kurde no. Czemu on mi taki błąd pokazuje? Nie, dobra, ja odpalam GIMP-a. Bo się odzwyczaiłem trochę od Photoshopa GIMP. No bo dawno w Photoshopie nie pracowałem, a do GIMP-a znam skróty klawiszowe. Inni mówią, że GIMP jest trudny, że nie mogą się w nim ołapać. Ale jest darmowy. Ja tylko chcę mapę tutaj przerobić. Nie, jakiś taki trochę czuję się dzisiaj lekko zmęczony. W ogóle mi się dzisiaj nie chce robić. Muszę tę teksturę poprawić, bo bardzo brzydko jest. Bardzo brzydko to wygląda. Layer. Transform offset. No to jest bardzo brzydkie, to co widać. Shift, Shift Alt. No, e, jak ja to robiłem z tym Flip i kot, kotwicę odznaczamy. Ale dalej jest nie tak, jak powinno być. Tu, tu sobie wybiorę Healing Tool. Nie, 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 tu akurat muszę wybrać klon. Muszę te brzydkie artefakty tu zamazać.
Myślę, że teraz jest tekstura prawie idealna, za wyjątkiem tego skrawka. Cholera, brzydko trochę to wygląda. Kurde. Nie, no GIMP mi znikł. Ale dlaczego no? Nie no, kurde, ja go zabiję normalnie. Jeszcze raz. Jeszcze raz to otworzę. Sorry, moi drodzy, za przerywanie oraz... Nie, no co to jest? Nie, może dlatego, że to jest wersja testowa. Nie powinienem był wersji testowej używać. Bo jednak wersja testowa ma błędy. Ale jakby tak każdy mówił, że nie chciałby używać, to nikt by do niczego nie doszedł. Shift Alt. Kurde. Nie zrobiłem tego odbicia lustrzanego. Teraz jest ok. Chyba nie będę tego poprawiał. Od razu zapiszę, bo jak widać ta wersja GIMP jest strasznie niepewna, jeśli chodzi o stabilność. I tak dużo lepsza jest ta wersja niż wersja z dwa tysiące dwudziestego. Dobra, otworzymy teraz edytowaną teksturę. Zacieki było, moi drodzy, widać. Ja się ich już pozbyłem i jest idealnie. Unwrap. Choroba jasna. Nie chcę się tego teksturować. Dobrze. Szymon, lenistwo to grzech. No nie mam jakiegoś takiego lenia. <laughs> Nie, teraz jest chyba dobrze.
<coughs> Nie no, tekstury, tekstura jest dobrze, z, y, o tekst, tekstura jest dobrze nałożona. U V Unwrap. Równo. Nie no, może być, mi się podoba. A wam? Dajcie znać w komentarzu, w komentarzach. Nie no, spoko to wygląda. Właśnie to jest to, o co mi chodziło. Typowy kształt do siedzenia, abym mógł nadać. Jeszcze można użyć opcji Search. Select, select link, select link flat faces, U V unwrap. To też dużo daje przy teksturowaniu ta opcja, bo można specyficzną twarz i krawędź oteksturować. A mi się jednak podoba. No, jestem zadowolony, powiem wam, z rezultatu. Nie ma co narzekać. Podoba mi się. Także mam nadzieję, że się mój tutorial wam podoba. Przepraszam za ten kłopot, który mi sprawił GIMP. Bo to jest GIMP dwa dziewięć dziewięć dziesięć. Jeszcze testowy, bo mam GIMPa dwa dziesięć trzydzieści, który chyba na pewno nie pojawi, chyba na pewno by się błędy w nim nie pojawiły. Nie generowałem mapy w GIMPie, ale w GIMPie jakoś tak przyjemniej się edytuje teksturę. W Photoshopie dawno nie pracowałem, to zapomniałem niektóre skróty klawiszowe. To w każdym bądź razie życzę wam miłego dnia. Mam nadzieję, że będziecie pamiętać, co do czego podłączyć. Jeszcze raz w opcji Shading musimy dodać sobie teksturę zdjęcia i ustawić na non-color data. Potem vector normal map, dać zaznaczyć, że to jest U V mapa. Potem ten vector normal podłączyć do input normal w materiale B S D E. Ten materiał to akurat jest trochę bardziej złożony, ale jeszcze się dało normal mapę do niego podłączyć.